Właśnie jesteśmy w zagrodzie edukacyjnej Zielony Poligon, gdzie jak widać za mną trwają warsztaty dla dzieci z, z zespołu szkół w Borkach. Najczęściej są to zajęcia poświęcone ekologii, bo głównie Zielony Poligon e, tym się zajmuje. Misją jest uwrażliwienie na przyrodę i wszystko, co jest wokół nas, na całe nasze otoczenie. No i tak jak tutaj w tej chwili trwają zajęcia z budowania doniczek z odpadów plastikowych, w tym przypadku butelek. No i później uczymy dzieci wysadzać nasionka lub sadzonki różnych roślin.
By żyć w zgodzie z naturą, przeprowadzamy różne akcje w naszej gminie, między innymi sprzątanie świata, usuwanie azbestu, wdrażanie odnawialnych źródeł energii i nowego systemu gospodarki odpadami komunalnymi. Przeprowadzamy również różne projekty proekologiczne, między innymi ten dzisiejszy, który jest częścią programu pod nazwą Jesteśmy modni, jesteśmy eko, spędzamy czas ekologicznie, zdrowo i na sportowo.
Czerwony do miedzianego drutu, czarny do gwoździa ocynkowanego.
Minus.
Jest jeden, to jest tylko po prostu, jest jeden volt.
Fajnie jest. Teraz akurat dekorujemy tę naszą doniczkę. No, tu ładne są zwierzęta, widać, że tu dużo zieleni jest, kartofle pozasadzane.
Uwrażliwiamy też na kontakt z przyrodą, ze zwierzętami. Tutaj mamy w gospodarstwie ptactwo ozdobne, mamy gołębie, są kury, perliczki, plus no tam zwierzęta domowe. I to jak gdyby pozwala dzieciom poobcować z przyrodą.
Robiliśmy takie eksperymenty, na przykład takie fajne robaczki, które się ruszają.
Dzieci reagują żywiołowo, bardzo podobają im się te zajęcia, chętnie się angażują, często wymyślają jakieś nowe rzeczy. To są bardzo kreatywne warsztaty.